Dzień dobry, witam Państwa. Już tutaj prze, przejdziemy do kolejnych slajdów. Zaczniemy od takiego krótkiego podsumowania ostatnich kilku lat. dwa tysiące siedemnasty dwa tysiące osiemnasty rok to gwałtowny wzrost zainteresowania technologią blockchain. Ja pamiętam takie nagłówki, kolejna rewolucja przemysłowa, blockchain zrewolucjonizuje świat finansów, tak jak internet zrewolucjonizował media. No to chyba najlepiej wizualizuje, co się działo w tamtym czasie. I zrewolucjonizował, ale nie tylko w, w tych obszarach, od których się to zaczęło, czy początkowo zakładano. No tutaj przykładem może być dynamiczny rozwój walut wirtualnych. W tej chwili mamy ponad dziesięć tysięcy walut wirtualnych o ogromnej kapitalizacji, dwie dominujące, jak widać na, <laughs> na slajdzie. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o zróżnicowany rozwój rynków kapitałowych, to jest to, co obserwowaliśmy w ostatniej dekadzie, no to chociażby to, co tutaj widzicie Państwo, rynek krajowy, który no nie rozwijał się tak szybko jak ten w Stanach Zjednoczonych, natomiast nie ulega wątpliwości, że, że ta ostatnia dekada no niezaprzeczalnie należała do kryptowalut. Tak? Tutaj Państwo widzą Bitcoin. Przejdźmy może po tym wstępie dalej. Tutaj widzicie Państwo obszary zainteresowań rynku. No, kryptowaluty tu się nawet nie zmieściły na slajdzie. Mamy wiarygodność danych i procesów, trwały nośnik, to o czym będziemy też później mówić, wspomniał też mój przedmówca Jacek, śledzenie łańcuchów dostaw, finansowanie handlu, tokenizacja, o tym też była mowa na poprzednim, na poprzedniej prezentacji. Tutaj mówimy o tokenach użytkowych, tokenach inwestycyjnych. Tu ciekawa tokenizacja nieruchomości, sztuki. Mamy też suwerenną cyfrową tożsamość i taka nowinka z dwa tysiące dwudziestego roku, czyli tak zwany Decentralized Finance, czyli zdecentralizowane finanse. Zupełne przeciwieństwo obecnie scentralizowanego świata finansów, dynamicznie rozwijający się obszar. Przejdźmy może do obszaru zainteresowań szerokiego rynku.
Tutaj jest materiał oparty na raporcie Deloitte'a z dwa tysiące dwudziestego roku. Wynika z niego, że ten zachwyt nad samą technologią blockchain jest już za nami. Nie zmienia to jednak faktu, że zarówno państwa, jak i duże organizacje z różnych sektorów widzą potencjał do jej rozwoju. Mam tu na myśli budowanie kompetencji wewnętrznych. I takimi obszarami wdrożeń w zdecydowanej większości, poza oczywiście korowym obszarem finansów, to jest wiarygodność danych. Tutaj kolejny raz ten sam przykład, czyli wykorzystanie blockchain w projekcie trwałego nośnika danych. To był największy w Europie komercyjny, komercyjne wykorzystanie tej technologii w obszarze bankowości. Mamy współdzielenie rejestrów, czyli na przykład jakieś łańcuchy dostaw oraz ochrona tożsamości. Tutaj, poza oczywiście taką standardową weryfikacją, może być przykładem z dwa tysiące dwudziestego roku, gdzie Microsoft dołączył do Digital Identity Alliance. Tam członkiem jest również między innymi Microsoft i ambicją tej inicjatywy jest wypracowanie takiego globalnego standardu zdecentralizowanej tożsamości. Przejdźmy teraz do takich głównych use case'ów obszaru finansów według jednej z firm doradczych. Dwa kluczowe i takie największe potencjały wykorzystania, no to oczywiście trade finance oraz międzynarodowe płatności B dwa B. Nie będę omawiać bardzo szczegółowo tego slajdu, natomiast chętnych oczywiście zachęcam do, do samego raportu. Natomiast chcę powiedzieć o rozwoju wszelkiego rodzaju platform, bo ten wzrost jest bardzo dynamiczny. Przykładem może być tutaj WeTrade, czyli taka platforma finansowania handlu. Dzięki użyciu jej oraz udostępnieniu smart kontraktów WeTrade ułatwia kupującym i sprzedającym globalny handel. Platforma jest wdrożona już w tej chwili w szesnastu bankach w piętnastu krajach. Udostępniona jest głównie firmom z obszaru M S P. Może nie będę jakoś bardziej się nad tym rozwodzić, natomiast jakby umożliwia też tym firmom, które wcześniej no może nie miały dostępu do, do gwarancji bankowych, czy finansowania fa-, faktur, czy udostępniania kredytów. Także tu szeroki wachlarz możliwości.
Inne przykłady, no to MineHub, to też taka platforma cyfrowego łańcucha dostaw dla przemysłu wydobywczego i metalowego. Mamy też już powszechnie znaną otwartą platformę dla przedsiębiorstw pozwalającą na finansowanie handlu i kapitału obrotowego Marco Polo. Ona jest udostępniana akurat ta bankom i, i, i korporacjom. Przejdźmy dalej. Co się działo tutaj na naszym ogródku? No to przede wszystkim powstało Centrum Kompetencyjne Blockchain. To było takie, to, takie duże wydarzenie kilka lat temu. Natomiast w momencie, kiedy ono powstało, okazało się, że blockchain to nie tylko technologia, to też kwestie prawne, płatności, nowe modele biznesowe, bardzo dynamiczny rozwój smart kontraktów i jakby na bazie tego powstało, powstała później roadmapa, którą też Państwu pokażę. Czym się obecnie zajmujemy? Wykorzystam ten slajd, który wcześniej pokazywałam. Tymi kolorami, niebie-, kolorem niebieskim zaznaczone są obszary, w których, w których już mamy wdrożenia, którymi możemy się pochwalić. To przede wszystkim wiarygodność danych i procesów, trwały nośnik czy obligacje. Tutaj, czy wymiana właściwie rejestrów czy raportów z ministerstwem. Jeżeli chodzi o ten obszar naszych zainteresowań albo prowadzonych prac, to tutaj trade finance, oczywiście cały obszar tokenizacji, tak jak mówił mój przedmówca Jacek, tutaj banki mocno się tym obszarem interesują i to zarówno w zakresie tokenów płatniczych, jak i tokenów inwestycyjnych. Jeżeli chodzi o ścieżkę projektów wdrożeniowych, to zaczynaliśmy od trwałego nośnika. Już mówiłam jakiś czas temu, że to było jedno z największych w ówczesnym czasie wdrożeń w Europie w obszarze bankowości. Powołaliśmy osobny zespół, powstała też pierwsza mapa rozwoju. Krótko później wdrożyliśmy drugi etap trwałego nośnika, tak zwane dokumenty prywatne, bo w przypadku dokumentów publicznych, tu mam na myśli rezygnację chociażby, nie wiem, z, z dokumentów papierowych czy płyt C D z regulaminami dla naszych klientów. Natomiast trwały nośnik etap drugi. Tutaj mówimy już o takich zindywidualizowanych dokumentach, jak na przykład wyciągi z kart.
Jeżeli chodzi o inne inicjatywy podejmowane tutaj przez zespół, to chociażby elektroniczny rejestr akcjonariuszy, jest już kilka etapów wdrożeń. Oczywiście wy, wypracowanie z innymi bankami i organizacjami standard interfejsów rejestru akcjonariuszy. No i stworzenie sandboxu blockchain razem z K I R-em i I B M-em, który wspiera, wspiera startupy, fintechy właśnie z tego obszaru blockchainowego. Ja przekażę teraz głos Mariuszowi, z Państwem się pożegnam. Gdyby mieli Państwo jeszcze jakieś pytania czy uwagi, to na końcu prezentacji będzie też podany adres. Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję, Paulina. Witam Państwa bardzo serdecznie. Jak patrzymy na, na rozwój technologii, to rzeczywiście ten blockchain jest taką czołową technologią, na którą chcemy jako bank stawiać, obok tutaj na równi wręcz bym powiedział z rozwojem sztucznej inteligencji czy, czy rozwiązań chmurowych. I, i rzeczywiście to robimy, ale idziemy jakby swoim, swoim rytmem. Zaczęliśmy gdzieś na przełomie dwa tysiące szesnastego siedemnastego roku i to się zaczęło od momentu, kiedy do naszego programu Let's Fintech zgłosiła się pierwsza, pierwszy startup blockchainowy, firma Confirm, z którą przez jakiś czas pracowaliśmy i opracowywaliśmy różne case'y. I powtórzę trochę to, co mówiła Paulina, przechodząc szybko. Jednym z takich pomysłów, które wtedy wypracowaliśmy, to był właśnie trwały nośnik, najpierw dla, dla dokumentów publicznych. Tutaj też nawiązaliśmy fajną współpracę z K I R-em, która, która trwa do dzisiaj. To nam od razu dało duże oszczędności, bo gdzieś połowa klientów, czyli parę milionów, przestała dostawać dokumenty w formie papieru czy płyt i zaczęła dostawać w formie elektronicznej, a hasze tych dokumentów znalazły się właśnie w, te, właśnie w sieci blockchain. Później rozwijaliśmy ten produkt, tak jak wspomniała tutaj Paulina, i wprowadziliśmy dokumenty już takie spersonalizowane. I to były pierwsze nasze takie początki i przygoda w ogóle z tą te technologią. Już mówię tutaj o świecie, świecie wdrożenia, świecie komercyjnym.
Kolejna rzecz, którą chcielibyśmy się tutaj z Państwem podzielić, to jest nasz rejestr akcjonariuszy. Ten rejestr został założony na bazie zmian w K S H i obowiązku zniesienia formy materialnej, jeżeli chodzi o dokumenty akcji. Ten rejestr już w banku działa i powoli też rozszerzamy jego funkcjonalność i też wprowadzamy tam, tam sieć blockchain. To się dzieje. Jednocześnie razem tutaj z naszymi partnerami, innymi bankami Santander, I N G, opublikowaliśmy taki standard interfejsu akcjonariuszy i to jest projekt, który ma za zadanie, cel, taką misję, aby nasi akcjonariusze mieli dostęp do akcji, które są w różnych rejestrach, wśród różnych podmiotów, a w przyszłości też mogli się tymi akcjami w różnych rejestrach wymieniać. No, przepraszam. Kolejny, kolejny nasz przykład naszego wdrożenia to jest współpraca z Ministerstwem Finansów, gdzie na blockchainie rejestrujemy transakcje związane z obligacjami skarbowymi. I inicjatywa, o której też już wspomniała Paulina, to jest, to jest Sandbox. Tutaj tych, tych partnerów rzeczywiście jest, jest kilku oprócz banku. To uruchomiliśmy w listopadzie zeszłego roku i oczywiście zachęcamy tutaj startupy blockchainowe do tego, żeby się do tego środowiska podłączały. I myślę, że z, tak jak mamy już naprawdę wiele wdrożeń w programie Let's Fintech, to te ścieżki mamy wypracowane, to też traktujemy tę, tę sandbox jako właśnie możliwość nawiązania współpracy, przetestowania wspólnie jakichś rozwiązań, znalezienia jakichś odpowiednich procesów w banku, gdzie rozwiązania firm, które się tutaj do nas zgłoszą, będą mogły być zastosowane. Aha, i tutaj korzystamy głównie z blockchaina prywatnego przy współpracy z KIR-em, a takim odrębnym wątkiem, odrębnym strumieniem prac jest nasz projekt <clears throat> badawczo-rozwojowy. To jest projekt Ducat, a właściwie on się nazywa Uruchomienie w P K O Banku Polskim usług wykorzystujących tokeny i smart kontrakty oparte na technologii blockchain. Ten projekt realizujemy wspólnie z naszym partnerem technologicznym i naukowym, czyli Politechniką Warszawską. Jest to projekt grantowy dofinansowany z N C B I R, mniej więcej w połowie, i warunki tego grantu zakładają, że wytworzymy innowacje, przynajmniej w skali Polski, to jest raz i myślę, że spełnimy ten, ten warunek, <clears throat> a dwa, że wypracowane produkty skomercjalizujemy i nad tym też intensywnie pracujemy. I co jest ważne, zakres tego projektu to tokenizacja, czyli tutaj chyba na, na tym forum już ta tokenizacja to przewijała się wiele, wiele razy i my też nad tym pracujemy. Drugi filar tych prac to jest, to są smart kontrakty, ale smart kontrakty w rozumieniu, bo oczywiście w blockchainie wszędzie są smart kontrakty, ale tutaj w rozumieniu konkretnie cyfrowych umów, takich relacji bank-klient czy klient-klient, gdzie bank jest zaufaną stroną, stroną trzecią. I chcemy też wytworzyć platformę technologiczną, gdzie właśnie te usługi tokenizacji i usługi smart kontraktów, czyli tych cyfrowych umów, będziemy oferowali naszym klientom. Do tej tokenizacji też chcemy zapewnić oczywiście mechanizmy wymiany, mechanizmy obrotu, tak żeby to, żeby była po prostu w tym świecie płynność, ale też nie wykluczamy, że platforma będzie wykorzystana przez nasze środowiska chmurowe do udostępniania jej w modelu taki blockchain as a service, gdzie naszym partnerom być może udostępnimy samą technologię. I na tym chyba muszę skończyć, jeżeli chodzi o ten projekt Dukat. Mamy już tutaj porobione dużo badań, też pracujemy z naszymi doradcami. Tu mamy do dyspozycji sześćdziesiąt pięć oddziałów i trzystu dziewięćdziesięciu doradców, z którymi konsultujemy wypracowane produkty. Robimy też, też badania na takich reprezentatywnych grupach Polaków i też jakby widzimy to, że no właśnie, co my widzimy? Widzimy na przykład to, że, <clears throat> że dużo osób, wbrew pozorom, ma w Polsce kryptowaluty. I to też są bardzo takie, bardzo ciekawe doświadczenia, które nam jakby może trochę zmieniają optykę w naszym myśleniu.
Ale nie mogę jakby powiedzieć na tym etapie więcej o tych, jakie produkty tutaj wypracowaliśmy. Myślę, że przy kolejnej okazji, jak to wszystko będzie upubliczniane w fazach komercjalizacji, będziemy się tym z, ryn- z rynkiem dzielili. Natomiast to, co chciałbym powiedzieć, to że to jest fajny przykład, chociaż trudny, współpracy banku z, z, z uczelniami. Mamy w tej chwili uruchomione pięć, pięć projektów, z Politechniką Warszawską to są dwa i one dotyczą właśnie między innymi technologii blockchain i trzy pozostałe z Politechniką Gdańską, Poznańską i Białostocką to są inne technologie, między innymi biometria sztuczna inteligencja i sztuczna inteligencja. W tym momencie jesteśmy w przededniu rozpoczęcia jeszcze trochę innej współpracy też z renomowaną dużą uczelnią i tutaj się też bardzo cieszę, że, że, że taką współpracę będziemy nawiązywać, ale o szczegółach też będziemy pewnie rynek informować jakoś w najbliższym czasie. Ok. I to było to, co robimy. A teraz jak wygląda obecnie nasze postrzeganie rynku, postrzeganie świata. Więc takie, <clears throat> mamy takie prze, przewrotne pytanie, czy ta nasza droga, którą zaczęliśmy, czyli bez Bitcoin, to wszystko ma sens? No właśnie, czy to ma sens? I odpowiedź jest właściwie nietrywialna, bo ona ma sens i my będziemy kontynuować tutaj naszą pracę właśnie na przykład związaną z trwałym nośnikiem, z rejestrami, z trade finance, o czym już z cyfrową tożsamością, to wszystko będziemy jakby realizować, to wszystko jest gdzieś tam w pipeline, ale, no właśnie, jest to ale, ale już teraz wiemy, że, że to jest za mało, że ten rynek też rozwija się dynamicznie właśnie gdzieś w tym obszarze walut wirtualnych. Absolutnie nie będziemy negować tego, że to, że to istnieje i chcemy w jakiś sposób też uczestniczyć w tym rynku, ale też proszę Państwa, żebym był dobrze zrozumiany, to też nie jest tak, że nagle z dnia na dzień bank zrobi fundusz dla naszych klientów inwestujących w krypto. Pewnie nie, natomiast są pewne obszary, gdzie bank jakby chce przyłożyć drabinę do nowych ścian i po tych ścianach zacząć się wspinać i jakby wykorzystując po prostu te trendy, które są. I pierwszym z takich obszarów to są zdecentralizowane finanse. Uważamy, że ten rynek się rozwija. Myślę, że jako sektor bankowy powinniśmy go zacząć analizować, a tutaj P K O Bank Polski również w szczególności. Widzimy, że, że fajne projekty powstają, rozwijają się. Często są też na takich zasadach one prowadzone, że ewidentnie sektor bankowy ze swoim, ze swoim kapitałem czy ze swoimi procesami zarządzania ryzykiem może gdzieś tutaj zaistnieć, zaistnieć, więc to jest gdzieś obszar, na który będziemy w przyszłości patrzyli. Drugi, drugi obszar to jest, to jest tokenizacja. Tutaj już też Paulina mówiła, my nad tokenizacją pracujemy, mamy przygotowany jakiś pipeline wstępnych produktów. Natomiast traktujemy to jako początek, ponieważ, ponieważ wierzymy, że ten blockchain będzie jednak tą technologią transferu wartości i te właśnie tokeny idealnie tutaj będą nam pasowały. Pewnie będziemy zaczynać, tu już może trochę zdradzę, od, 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 od takich bardziej realnych aktywów, a później gdzieś tam przechodzić do, do może kolejnych, kolejnych bardziej innowacyjnych rzeczy. I, i to robimy i to na pewno będziemy kontynuować. Natomiast tu jest też taki punkt, który może być trochę zaskoczeniem. Gdzieś chcemy popatrzeć sobie na, na połączenie tego świata krypto z tradycyjnymi rynkami kapitałowymi. Wierzymy, że zarówno tradycyjny świat rynków kapitałowych może, może gdzieś z tego blockchaina skorzystać, ale też widzimy, widzimy tę drugą stronę, że być może te projekty, które są teraz na rynku krypto, mogą skorzystać z tradycyjnego rynku kapitałowego. I teraz to się dzieje, na, na przykład, nie wiem, I P O Coinbase'a, tak? Myślę, że gdzieś te światy się zaczną bardziej przenikać i chcemy gdzieś w tym trendzie również uczestniczyć, przynajmniej przyglądać się, analizować i patrzeć, czy tutaj gdzieś nie ma szans biznesowych. I kolejny punkt to jest to, co, blockchain, co po, po blockchainie, czyli w którą stronę to się będzie rozwijało, na co będziemy stawiać, na jakie technologie, na jakie sieci, czyli mamy po prostu oczy otwarte, żeby, żeby być aktywnym graczem na tym rynku. Dobra, i to jest właściwie tyle. Oczywiście tutaj jeszcze tak humorystycznie, że mamy tradycję w Polsce, jeżeli chodzi o blockchain, a ta pizza, no to tylko pokazuje ten Pizza Day z dwa tysiące dziesiątego roku, że rzeczywiście ja potwierdzam to, co mówiła Paulina, że była to dekada Bitcoina, rynek jest dynamiczny i chcemy być tutaj jako bank aktywnym graczem. To wszystko z naszej strony, także dziękujemy bardzo.